Lecimy game.
Czat jest na ostatnią rundę.
Kurwa, ej, ja na chwilę mam proszę mi nic nie robić.
Zostałem impostorem. Raz, dwa, trzy. Dobra. No w końcu +1. Trzy. Mogłem go w sumie Ja chciałem powiedzieć, że biały na moich i Beronka oczach
<laughs>
Tak.
chyba, nie wiem, czy Beronek to widziałeś, wyskoczył z wenta w Shieldsach.
Tak, tak.
Ja chciałbym powiedzieć, że te oskarżenia są fałszywe.
Biały?
Beronek, czy widziałeś?
A.
Beronek, czy widziałeś w Shieldsach, jak
Tak, tak. Tak.
Wieprzon widział, jak wyskoczył.
wyskakiwał Śmigi z wenta?
Biały na to, ja chciałem powiedzieć, że to jest nieprawdziwe.
Chciałem iść zgłosić. Nie wiem, jakim cudem nacisnąłem report i jest na Foxiu, że on zgłosił. Zobaczyłem, chciałem iść zrobić shieldsy, schodzę na dół i Foxiu na moich oczach wskakuje do wentu, po czym wyskoczył, chciał mnie gonić.
Oj nie, no...
<laughs> Chciał mnie dogonić, chciałem iść zgłosić, ale widocznie był szybszy.
Sprawa jest prosta. Sprawa jest prosta. Dwie osoby widziały, jak wyskakujesz z wenta, więc nie wiem.
<laughs> Masz prawo do obrońców.
No właśnie w tym problem, że nie mam obrońców żadnych.
A kto widział? Jakie osoby widziały?
Beronek, niby Beronek i
To
Ja
Foxiu, lecz to ja widziałem, że Foxiu
już jestem, już jestem, już jestem.
No dobra.
wskakuje.
Ja mam alibi, byłem całą rundę AFK, już jestem.
No sorry, wszyscy już się zagłosowali.
Czemu na mnie głosujecie?
<laughs>
No, a to chuj, chociaż zrobię jedzenie. Ja sam na siebie zagłosuję.
Śmigi cię sprzedał.
Ej, no co mnie prankujecie? Kurwy.
Dzięki panowie.
Nice. Essa. No i pięknie. Czat. Wybroniłem się z tego w tym momencie. To jest po prostu mistrzostwo świata. Jak to dobrze, że Beronek stał w tym <laughs> miejscu. Jezus. Coś pięknego. No Jezus. Zamknęli mi drzwi.
Czat, no, to jest fart stulecia po prostu. 4, 0, 6, 8, 5. Dobra. Pogers. Teraz zwaliłem.
Trup w storage'u koło wejścia do admina.
Ej, Beronek, mogę coś powiedzieć?
Nie pograłem.
No.
Na kamerach widziałem, jak Foxiu zabija.
Też mi się tak zdawało, ponieważ Foxiu przyszedł do kafeterii od dołu, a ciało było przy adminie.
Ale na kamerach widziałem, tyle.
O, pod adminem było ciało?
Nie wiem.
Przy adminie, przy tam na lewo, no tak, przy wejściu. Dobrze.
A kto umarł w ogóle?
Różowy.
Kubik chyba. A różowy, pijak.
Różowy.
Miotła jakby co wyszedł.
Ja zrobiłem i było to...
Ten Foxiu 100%.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Oj, sorry, wyjebało mnie.
Nim nie zwołtujecie. Czekajcie, czekajcie, nim nie zwołtujecie.
Ale poczekajcie, kto mówił, że na kamerach to widział?
Ja widziałem na kamerach.
Zanim nie zwołtujecie, chciałem powiedzieć, że na kamerach byłem widziany przy O2, zrobiłem pierwsze O2. Później pobiegłem od dołu zrobić drugie O2 i widziałem, jak różowy właśnie zbiega w dół z tamtego miejsca,
Tak.
Ej, to nie może być kur...
więc
Ej, Kacperek
zrobiłem kartę.
Zrobił dwa, ale też
Zrobiłem kartę w adminie wtedy i biegłem faktycznie do kafeterii. Gdzie byłeś, Cypek, na przykład?
zauważył.
Ja biegałem za Beronkiem.
Poczekaj, nie. I właśnie, ja chciałem zapytać, czy Kacperek ma jakiś dowód, że ty byłeś na kamerach.
No nie wiem, czy ktoś ma dowód, że byłem na kamerach, tylko było...
To nie może być Foxiu.
Oj, oj, oj.
No nie wiem, no jak chcecie, ale mówię, że 100%.
Ej, jedyne co ja mogę powiedzieć to, że Foxiu wybiegał właśnie z dołu, w kafeterii był potem, drzwi się zamknęły.
Już gracie?
No, nawet nie mógł mieć planu, żeby mnie zabić, bo jeżeli on by zabił, to by miał kill cooldowna, więc to on...
Tak, ale ja mówię, że ja kartę zrobiłem w
Ale jak Śmigi był impostorem
Dla mnie to jest Kacperek.
adminie.
Foxia, to...
Dla mnie to jest Kacperek, bo jeżeli ja z Foxiem widziałem, że szmigi, to to nie może być Foxiu.
Dla mnie też.
A ja też...
Dlaczego? Dlaczego nie może być?
No widziałem na kamerach.
Bo bym nie zreportował swojego, nie
No tak mi się wydaje, że to nie może być Foxiu.
A to wtedy było, że zabił na oczach, czy do wenta skoczył?
zreportowałbym swojego.
Wtedy jak z wentów wyskoczył Szmigi, jak widzieliśmy go z Foxiem.
No to jest możliwość, że wiesz.
Pamiętajcie, że od O2 są wenty do admina.
To, że same sprzedał Szmigiego?
No to jest bardzo mądre. Znaczy, niby mądre, ale głupie, ponieważ, no wiecie.
Poświęcił Szmigiego, ratując swoją reputację wtedy.
No co, na kamerach widziałem.
Znaczy, słuchajcie, Foxiu i Beronek mówili, że to Śmigi.
Chyba że może Beronek i Foxiu to są.
Jeżeli...
Tak to
I słuchajcie tego, bo Foxiu i Beronek mówili, że to Śmigi, a Kacper mówi, że to Foxiu. Czyli jeżeli Foxiu i Beronek byliby impostorami, jest to bardzo możliwe, że wywalili Śmigiego bezpodstawnie, ale też jest możliwe, że Foxiu rzeczywiście jest
Foxiu i Beronek.
Dla mnie Foxiu nie jest impostorem, bo tak, raczej tak by się nie
Znaczy, no to jak...
Ale czekaj, jeżeli Śmigi był impostorem,
zachował. Znaczy, to mógł.
Chyba że Miotła był impostorem, a go wywaliłem.
Przede wszystkim o bardziej mi by się opłacało stać przy tym O2 i go po prostu nie skończyć na górze.
Dobra, i ile zostało tasków do końca?
14 sekund.
Mało tasków, mało zostało. Na taski to możemy zagrać właśnie, no.
Nie wiem.
nie, tasków został 14 sekund, z tego co słyszałem.
Skipujemy?
Tasków 14 sekund. O, dziękuję za poparcie.
Pamiętajcie, uważajcie na Foxie. Tylko mu.
Możecie uważać. Co? Nie wiem, jak my to wygramy, to to jest najbardziej przypołowa gra w historii świata po prostu. Ja się trzymam z Beronkiem, bo wiem, że jest clear. <clears throat> Robimy double killa w tym momencie. Zamknijmy go w storage'u. Sporo tasków zostało. Double kill przy reaktorze, czat. To jest genialne. Ciekawe, czy on się ogarnie z tym, co ja chcę zrobić.
O.
Dzięki, Beronek. Tak mnie wybroniłeś.
Dobry team, dobry team.
Genialny, naprawdę, Beronek. Mistrzowsko mnie uratowałeś.
Ej, dobra, kurwa.
Właśnie.